Moda to nieustanna gra kontrastów, to, co jeszcze było niedawno na szczycie, dziś powoli znika w cieniu. Trendy rodzą się w błysku fleszy, rozkwitają na Instagramie, TikToku, a potem stają się po prostu zbyt powszechne, by dalej uchodzić za stylowe. Dlatego właśnie dzisiaj porozmawiamy o trendach, które w tym roku definitywnie odchodzą w zapomnienie. I zacznijmy od butów, które w ostatnich sezonach miały swoje wielkie 5 minut, czyli od baletek. Choć wydawałoby się, że wracają właśnie na stałe, rzeczywistość pokazuje zupełnie coś innego. Baletki puanty, będące właśnie kluczowym elementem balletcore, z początku zachwyciły swoją subtelnością, nawiązanie właśnie do estetyki scenicznego tańca i choć ich delikatność, takie cienkie paseczki, ultrakobiecy charakter sprawiło, że momentalnie podbiło serce influencerek, to był to jednak taki bardzo krótkotrwały zachwyt, bo ten sam efekt, który właśnie uczynił je bardzo pożądanymi, szybko stał się ich największym problemem. Ich nadmiar sprawił, że właśnie zamiast wyglądać unikatowo, stały się po prostu zbyt przewidywalne. Nie pomagał też fakt, że właśnie baletki puanty nigdy nie należały do najbardziej praktycznych wyborów. Cienka podeszwa sprawiała, że dłuższe spacery kończyły się niestety bardzo niekomfortowo, a ich bajkowy styl nie zawsze jednak pasował do codziennej garderoby. Balletcore, choć na chwilę zdominował właśnie modowe narracje, okazał się takim trendem o krótkim terminie ważności, estetycznym, ale mało funkcjonalnym. Nieco inna historia, ale właśnie ten sam finał spotkał także siateczkowe baletki, takie delikatne, eteryczne, stały się momentalnym hitem, natychmiast trafiło do masowej produkcji, a to, co właśnie miało być wyjątkowe, nagle stało się wszechobecne i kiedy każda sieciówka zaczęła oferować właśnie tę wersję modelu obuwia, urok i ekskluzywność siateczkowych baletek błyskawicznie zgasł. Czy to oznacza właśnie definitywny koniec baletek? Niekoniecznie, gdyż jeśli nadal darzycie właśnie je sympatią, warto postawić na bardziej klasyczne, uniwersalne modele, skórzane z subtelną klamrą lub w wersji minimalistycznej. To opcja, która nigdy nie wyjdzie z mody, a przy tym pozwoli uniknąć pułapki właśnie chwilowych trendów. Bo w końcu styl to umiejętność selekcji, a nie ślepe podążanie za modą.
Neonowe kolory w ubraniach przez pewien czas były trendem, ale szczerze mówiąc, takie odcienie nie dodają stylizacji ani elegancji, ani klasy. Tak naprawdę nie oferują nic poza intensywną widocznością. Neonowe kolory są uważane za sposób na przede wszystkim zwrócenie uwagi na siebie, ale na szczęście można to osiągnąć także za pomocą innych elementów garderoby. Neon natomiast lepiej zostawić na odzież sportową, jakieś tematyczne imprezy, ponieważ kompletnie nie kojarzy się z klasą czy stylowym wizerunkiem. Jego nadmierna jaskrawość często właśnie przytłacza i zamiast podkreślać naszą urodę, po prostu dominuje cały wygląd. Dodatkowo neony są dosyć kapryśne w zestawieniach kolorystycznych. Trudno je dobrze właśnie skomponować z innymi odcieniami. Jeśli już koniecznie chcemy je nosić, to najlepiej łączyć je z czernią, bielą, szarością, aby postawić na taki total look w neonach. Jednak taka stylizacja będzie wyglądać krzykliwie, a nawet nieco agresywnie. Co więcej, jeśli neonowy kolor znajduje się blisko twarzy, może on przytłaczać nawet najbardziej wyrazistą, kontrastową urodę. Obecnie w modzie dominują jednak bardziej wyrafinowane i stylowe rozwiązania. Zamiast neonów warto sięgnąć po szlachetne, subtelne odcienie, które podkreślają nasz indywidualny styl. W trendach znajdziemy dziś intensywne, ale nie tak krzykliwe barwy oraz nieco bardziej spokojniejsze, przygaszone tony, które prezentują się niezwykle harmonijnie i stylowo. Era wielkich, rzucających się w oczy logotypów zajmujących większość ubrania już dawno przeszła do historii. Jak wspomniałam wcześniej, współczesna moda skłania się ku minimalizmowi, a właśnie taka nadmierna ekspozycja marek zaczyna być odbierana jako bardziej taka przesadzona, a nawet nieco tandetna. Nowe zasady stylu pozwalają na obecność logotypów, ale tylko w tak bardzo subtelnym, dyskretnym wydaniu, subtelnie podkreślając właśnie markę, a nie dominujących całą stylizację. Kiedyś taka logomania była oczywiście symbolem luksusu, jakiegoś statusu społecznego. Odzież z dużymi, rozpoznawalnymi logotypami pozwalała manifestować właśnie swoją pozycję finansową. Natomiast dziś jednak coraz więcej osób kieruje się świadomymi wyborami, preferuje ubrania, które jednak podkreślają indywidualność, a nie tylko właśnie wskazują na logo danej marki. Zamiast wielkich napisów na całej klatce piersiowej czy plecach, lepiej postawić tutaj na bardziej subtelne detale lub niewielkie, eleganckie oznaczenia. W przypadku akcesoriów, takich jak torebki, to dopuszczalne są właśnie dyskretne logotypy, ale powinny one stanowić jedynie taki mały akcent, a nie główny element designu.
Oczywiście istnieją kultowe modele torebek od największych domów mody, gdzie właśnie logo jest częścią ich DNA. I to zupełnie inna sytuacja. Dziś właśnie zamiast krzykliwej logomanii w cenie są wysoka jakość przede wszystkim materiałów, doskonały krój, dbałość o detale. Premiera filmu Barbie w 2023 roku wywołała prawdziwy boom w świecie mody i różowy w każdej możliwej odsłonie właśnie zdominował wybiegi i sklepy. Estetyka Barbiecore błyskawicznie stała się jednym z najgorętszych trendów, jednak jej triumf nie trwał wiecznie. W tym roku total look właśnie w różu inspirowany Barbie jest już nieaktualny. Kolor ten, zwłaszcza w takich intensywnych, nasyconych odcieniach, stał się zbyt oczywisty, a nawet nieco męczący. Powszechność właśnie tego trendu sprawiła, że różowy przestał być świeży, interesujący, a jego przesyt zaczął działać wręcz odstraszająco. To jednak nie oznacza, że róż znika z modowych kolekcji. Nadal jest obecny, ale w znacznie bardziej wyważonej formie. Jako taki akcent kolorystyczny lub bardziej przygaszonych, w takich bardziej delikatnych tonach. Szczególną popularnością w tym roku będzie się cieszył taki pudrowy odcień, zwłaszcza w połączeniach jak z szarością, beżem, czerwienią, bordeaux, lawendą lub błękitem. Wszystkie właśnie te zestawienia są subtelne, eleganckie, w przeciwieństwie do Total Pinku w stylu Barbiecore, który spełnił już swoją rolę i odszedł w przeszłość. Trend na eksponowanie bielizny w stylizacjach, czyli wystające spod ubrania bokserki, stringi czy spodenki przypominające bieliznę, były właśnie jednym z najbardziej prowokacyjnych i dyskutowanych w ostatnich latach. U niektórych wzbudzał zachwyt, a u innych niedowierzenie i w tym również u mnie. Jednak właśnie ten odważny i bardzo kontrowersyjny kierunek w modzie nie przetrwał długo. Shorty w bieliźnianym stylu, które miały symbolizować wolność, odwagę, w rzeczywistości okazały się być mało uniwersalne i niemal zawsze nieodpowiednie właśnie do takich codziennych stylizacji. Podobnie było ze stylizacjami, w których bielizna celowo wystawała ponad linię spodni lub spódnicy. Stanowiły one taki wyraz buntu wobec konwenansów, zwracały na siebie bardzo uwagę, ale często odbierano je jako dosyć wulgarne, pozbawione smaku. Ciekawym przypadkiem są również spodnie i spodenki z takim wszytym elementem imitującym widoczną bieliznę.
Nie jest to dosłowne eksponowanie, lecz jedynie taki designerski zabieg. Niemniej zarówno właśnie te modele, jak i same shorty, bokserki w wersji noszone jako taka codzienna odzież stały się tak przesadne, że zaczęły wyglądać karykaturalnie. W dodatku są one kompletnie niepraktyczne, nawet trendsetterki, które na początku właśnie chętnie eksperymentowały z tym motywem, zaczęły jednak poszukiwać bardziej komfortowych i uniwersalnych opcji. Innym elementem garderoby, który również traci na popularności, jest rozkloszowana mini spódniczka. Jej dłuższe wersje, czyli midi i maxi, nadal są modne. Jeśli jeszcze jej nie posiadasz, lepiej rozważyć inne fasony. Alternatywą może być mini spódniczka bombka, lekko przypominająca taką rozkloszowaną, ale składająca się właśnie z dwóch warstw materiału. To jednak również trend, a nie klasyk i nie sądzę, by pozostał z nami na długo. Dlatego jeśli nie jesteś gotowa na takie szybkie pożegnanie z ubraniami, lepiej jej nie kupować. Jeśli jednak masz już ją w swojej szafie, możesz śmiało nosić. Inne opcje, które można tutaj rozważyć, jeżeli chodzi o spódniczkę, to na przykład taka mini spódniczka tenisowa w drobne plisowanie, fason z zakładkami lub falbanami w stylu boho. Tenisowa i plisowana spódniczka pozostaną modne jeszcze przez kilka sezonów, natomiast modele z zakładkami mogą szybciej wypaść z trendów. Już teraz widać nimi lekkie przesycenie. Możesz też postawić na spódniczkę w kształcie litery A albo kopertową mini. To absolutna baza, która nie wymaga śledzenia trendów, właśnie tak uważnie jak w przypadku bardziej ekstrawaganckich fasonów. Nie oznacza to, że rozkloszowana mini spódniczka należy całkowicie wyeliminować z garderoby. Można ją uratować, ale kluczowa będzie tutaj taka bardziej współczesna stylizacja. Jeśli masz taki model i naprawdę go uwielbiasz, to pasuje właśnie do Twojego stylu, sprawia, że czujesz się świetnie, to spróbuj zestawić ją w bardziej ciekawszy i aktualny sposób. Kolarki szturmem podbiły świat mody jako element inspirowany właśnie takim sportowym stylem. Przez pewien czas były synonimem wygody, funkcjonalności w codziennych stylizacjach, ale ich era w miejskich zestawach dobiega końca. Choć jeszcze kilka lat temu były uważane za taki kluczowy element nowoczesnych looków, to w tym roku w casualowej modzie przestały być obiektem pożądania. Warto jednak to mocno podkreślić, wciąż pozostają świetnym wyborem do ćwiczeń jak joga, trening siłowy czy cardio, jednak właśnie w takich miejskich stylizacjach zaczęły wyglądać mniej odpowiednio. Pomimo swojej pozornej uniwersalności, kolarki niekoniecznie pasują do każdego typu sylwetek.
Często podkreślają raczej mankamenty niż atuty figury, zwłaszcza jeśli dolna część ciała jest nieco większa. Dzisiejsza moda stawia przede wszystkim na ubrania, które podkreślają indywidualność, pozwalają czuć się pewnie i komfortowo. I jakie są tutaj alternatywy? Po pierwsze to leginsy nadal mają sportowy charakter, ale dzięki różnorodności faktur, możliwości stylizacji sprawdzają się w codziennych zestawach. Drugą opcją są bermudy, czyli shorty kończące się tuż nad kolanem lub lekko poniżej. Nie ukrywam, że nie każdemu będą one służyć, mogą niestety optycznie obciążać sylwetkę. Jeśli jednak dobrze leżą na Twojej figurze, są one nadal właśnie aktualnym, bardzo stylowym wyborem. Jeszcze lepszym rozwiązaniem są shorty o długości lekko powyżej kolana. Wyglądają bardziej komfortowo i stylowo. Choć niskie biodrówki i obcisłe dżinsy wciąż można znaleźć w sklepach, nie da się ukryć, są one już od dawna poza trendami. Dziś to już raczej relikt przeszłości, zwłaszcza w połączeniu z dopasowanym krojem. Biodrówki rzadko wyglądają korzystnie, niestety nie tylko podkreślają właśnie ewentualne niedoskonałości, ale i zaburzają właśnie proporcje sylwetki. Współczesna moda stawia na komfort, swobodę i naturalne proporcje. Jeśli lubisz niski stan, to wybieraj nieco bardziej luźniejsze fasony, np. palazzo, baggy lub klasyczne modele. Kluczowe jest, aby miały odpowiednią objętość i pozwalały właśnie zaznaczyć talię. W przeciwnym razie mogą optycznie skracać nogi i deformować proporcje. A jeśli chodzi o obcisłe fasony, to najlepszym rozwiązaniem jest wybór modeli o wyższym stanie. Taka talia wydłuża nogi i równoważy sylwetkę. Warto je łączyć z bardziej oversize'ową górą, aby stworzyć harmonijną stylizację. A dobrym trikiem jest również takie delikatne zakrycie okolic bioder, talii, zwłaszcza jeśli brzuch nie jest idealnie płaski. Pozwala to właśnie uzyskać dobrze zbalansowany i bardzo stylowy look. Nie jest to stricte antytrend, ale warto o nim wspomnieć, czyli zestawienie bordowego i szarego w zeszłym roku pojawiło się tak często, że zaczęło sprawiać wrażenie przemęczonego połączenia właśnie. Oczywiście same w sobie te kolory nie wychodzą z mody. Szary to bardzo uniwersalny odcień, który świetnie łączy się zarówno z nasyconymi, jak i bardziej takimi pastelowymi barwami.
Bordowy z kolei nadal pozostaje być modnym. Pojawił się także właśnie na pokazach kolekcji wiosenno-letnich na ten rok. I jeśli jednak zależy Ci na podkreśleniu właśnie swojej indywidualności, to warto spróbować innych zestawień kolorystycznych. Bordowy świetnie komponuje się z brązami, beżami, granatem, różem, błękitem, żółtym, zielonym czy odcieniami mlecznymi. Takie zestawienia sprawiają, że stylizacja będzie wyglądać bardziej oryginalnie i mniej przewidywalnie. I tak, dziś przyjrzałyśmy się elementom garderoby, które w tym roku powoli tracą na aktualności i zaczynają odchodzić w zapomnienie. Oczywiście decyzja, czy dalej je nosić, należy tylko i wyłącznie do Was. Najważniejsze, byście się przede wszystkim czuły pewnie w tym, co macie na sobie. Dziękuję, że byłyście ze mną do końca i do zobaczenia w następnym odcinku.